Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Przez ulicę jedzie bryczka. Pchła w niej siedzi jak księżniczka, na ramionach pelerynka, spod kapturka słodka minka. Parasolka mała w dłoni przed słonecznym skwarem chroni. Pchła do sklepu wchodzi godnie. Chciałabym się ubrać modnie. Czy dostanę na sukienki jakiś jedwab bardzo cienki? Skoczył kupiec i na ladzie najpiękniejsze wzory kładzie. Wybór nader mam bogaty, oto modny jedwab w kwiaty, żółte, białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, niebieskawe i zielone, srebrne, złote i czerwone. Pchła szachrajka przez dzień cały oglądała materiały, oglądała, wybierała, wybór duży, a pchła mała. Rzekła wreszcie: wielka szkoda, nie dogadza mi ta moda, może z czasem do jesieni, śród deseni coś się zmieni. Choć nic w sklepie nie kupiła, ale była bardzo miła, więc ją kupiec wyprowadził i do bryczki grzecznie wsadził. Gdy uprzątał materiały, nagle ręce mu zadrżały, patrzy, znikły wszystkie kwiatki, a pozostał jedwab gładki. Ta szachrajka, ta pchła mała wszystkie kwiatki mi zabrała. Taką w smole warto upiec. Zrozpaczony jęknął kupiec. A ulicą jedzie bryczka, pchła w niej siedzi jak księżniczka. Staje wreszcie koło domu i nie mówiąc nic nikomu, w ulubionym swym ogródku sadzi kwiatki po cichutku. Żółte, białe, morelowe, modre, lila, purpurowe, niebieskawe i zielone, srebrne, złote i czerwone. Pomalutku sadzi kwiatki, cyklameny, róże, bratki, malwy, niezapominajki. Ślicznie jest u pchły szachrajki. Czytał Bogdan Dmowski.